W tym odcinku. Patec, teraz twój freestyle z Los Angeles, jak jechaliśmy Teslą. Uwaga. Koło napiwek, proszę bardzo, to dla pani.
5000?
Musisz to zobaczyć. Siemanko! Dzisiaj postanowiłem zrobić małego pranka na ekipie. Trochę ich tutaj postraszymy. A skoro Krzysiu teraz gra sobie na Twitchu, to on będzie główną ofiarą mojego pranka. Przed rozpoczęciem tego odcinka kliknijcie ten czerwony przycisk tam na dole, żeby dołączyć do naszego kanału. Zaczynamy!
Bierz go, dawaj od innej strony, szybciej, szybciej, lecisz! O nie, o nie, sabotaż!
Ojeju, ale się wystraszyłem.
Słuchajcie, wpadłem na mega super pomysł. Myślę, że możemy go zrealizować. No to tak, wchodzimy z grubym pomysłem, nagrywamy film pełnometrażowy o życiu ekipy i wchodzimy z nim do kin. Będziemy na telebimach i oczywiście w salach kinowych. Co wy na to?
No słuchaj stary, ja uważam to za mega gruby pomysł. Jeżeli się na to piszesz, to czemu nie? Warto by było spróbować.
No, chłopaki, no, powiem ci, może być to ciekawe.
Kto wygra tę rundę piłkarzyków, wygrywa 2000 zł. Zaraz Marta cię pobije w tych piłkarzykach. Wygram to.
Oj, nie, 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 zobaczymy, kochaniutka.
No to co, Patec? Golimy na łyso?
O nie stary, dzisiaj tego się nie spodziewałem po tobie. Oż kurczę.
Właśnie nagrywamy kulisy do piosenki Przejmujemy YouTube. Robimy ją w 24 godziny, a wy możecie być częścią tego i zobaczyć, jak to robimy.
Wstaję rano, kulki już gotowe. Wskoczyć chyba do nich mam na głowę, głowę. Ja do basenu, wodę, wodę. Mamy wspólną, mam sobie. Niebieskie też się znajdą w teamie też, ale to chyba będzie się nie. Na Michaela! Wciu, no wciu, dawaj! Na Karola! On na mnie, to my na niego. Karol! Patec, teraz twój freestyle z Los Angeles, jak jechaliśmy Teslą. Uwaga! 3, 4, ziomek, ziomek!
We are driving in the Tesla. I'm cooking with Magda Gessler.
Pierogi z pierogarni u Marleny.
Dziękuję bardzo. No to proszę panią, tutaj w ramach tego, że pani nam tu zaserwowała, 5000 napiwku. Dla pani.
Niech pan sobie nie żartuje.
Proszę bardzo. Jako napiwek, proszę bardzo, to dla pani.
5000?
Tak.
Przecież to... Nie, nie może... 5000 prawdziwe? Ja nie mogę tego przyjąć, proszę bardzo.
Ej, Nowciu, dawaj to! Teraz mam dla was taki konkursik malutki. Do wygrania jest super oto taka willa. A jedyne, co musicie zrobić, to kupić jeden produkt z ekipy To Nosi. Niedługo już będą wyniki, więc czekajcie, bo warto. W tym odcinku oto to koło fortuny będzie decydowało o tym, co jemy przez 24 godziny. Sushi, no nie!
Chmurka, chmurka, bierz, przynieś, przynieś, chmurka! Na zakończenie tego odcinka, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to kliknijcie ten czerwony przycisk tam na dole, a do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dziękuję za obejrzenie. Odcinek powstał w celu humorystycznym. Jego zadaniem było ukazanie charakterystycznych scen z kanału Friza.